Nie pracuje się łatwo, ponieważ przede wszystkim te klientki, które zazwyczaj o tej porze roku tutaj napływały, no, są w domu, ponieważ nie ma imprez, nie ma wesel, nie ma przyjęć rodzinnych, a głównie szyję takie sukienki właśnie tutaj dla, dla polskich kobiet, więc na pewno jest zupełnie inaczej i jest trudno. I, i tutaj myślę, że nie będę odosobniona w tym, że, że powiem, że no jest, jest po prostu trudno. W zamian za te koktajlowe, piękne sukienki poszerzyłam kolekcję dresów, w ogóle kolekcję sportową, bardzo taką obszerną zrobiłam na, na ten sezon wiosna-lato, więc będą różne kolory oprócz tych podstawowych, bazowych, czyli granat, biel, czarny, szary. Wprowadzę dużo też koloru, będzie taka soczysta pomarańcz, będzie kolor cappuccino, kolor taki wrzosowy, więc dużo, dużo też będzie koloru. No właśnie chyba po to, żebyśmy trochę poprawili sobie nastrój, żebyśmy no, pozwolili czuć się lepiej dzięki tym kolorom. Zresztą tak psychologowie mówią, że żeby przy złym nastroju, gorszym nastroju nie zakładać jednak czarnego koloru czy szarego, tylko żeby właśnie trochę się doenergetyzować innym kolorem, więc w ślad za dobrymi radami takie kolekcje właśnie będą na ten najbliższy sezon. W tych czasach tego, tego początku pandemii można powiedzieć, że przetrwałam dzięki maseczkom. Szyłam maseczki dla firm, takie bawełniane, bardzo, bardzo dobrze oddychające, z, z tymi wszystkimi zaleceniami, które, które są dla tych właśnie bawełnianych maseczek. I dzięki temu przetrwałam tak naprawdę, dzięki temu no, możemy dalej istnieć, bo, bo no, to był bardzo trudny czas. W tej chwili cały czas je szyję, tylko już nie w takich ilościach jak do tej pory, ale mam zamówienia na kilkaset, kilkadziesiąt maseczek dla różnych firm, które zamawiają właśnie dla swoich pracowników. Moja maseczka jest tak skonstruowana, że każdy ją lubi, ona jest wygodna, dobrze się nosi, dobrze się pierze, dobrze się oddycha przede wszystkim, a jednocześnie też przechodzi ten test takiego płomienia, tak? Czyli jest, ma dwie warstwy, więc jest taka no, nieprzepuszczalna, ale jednocześnie jest też bardzo wygodna. No i dla kobiet, co ma znaczenie, ładnie się w niej wygląda.